Witam serdecznie na 20. sesji nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Daleszycach. Witam serdecznie pana burmistrza Dariusza Meresińskiego i witam serdecznie radnych przybyłych na dzisiejszą sesję. W szczególności dziękuję za przybycie w tym ciężkim czasach, co dla nas przystały, ale myślę, że damy radę. Także otwieram punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Na podstawie listy obecności stwierdzam, potwierdźmy to na tabletach również. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że obecnych na dzisiejszej sesji 8 radnych, także jesteśmy ładnie do podejmowania uchwał. Zamykam punkt pierwszy, otwieram punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zamykam punkt drugi. Otwieram punkt trzeci. Sprawozdanie z działalności Komisji Rewizyjnej za 2019 rok. Sprawozdanie otrzymaliśmy oczywiście od Pani Przewodniczącej. Czy są jeszcze jakieś pytania do sprawozdania? Nie widzę, dziękuję. Zamykam punkt trzeci. Otwieram punkt czwarty. Informacja z funkcjonowania w 2019 roku jednostek organizacyjnych Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej, Miejskiego Gminnego Ośrodka Kultury, Miejskiego Gminnego Żłobka oczywiście oraz Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej z informacją o realizacji programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. Sprawozdania wszystkie otrzymaliśmy oczywiście, zapoznaliście się Państwo. Pytania można było przed sesją pisemnie oczywiście do każdego z dyrektorów złożyć. Jeżeli takie pytania były, to oczywiście dostaniecie Państwo odpowiedź na pisemną. Także zamykam punkt czwarty, otwieram punkt piąty, podjęcie uchwał w sprawie. Podpunkt A. Zmiana wieloletniej prognozy finansowej gminy Daleszyce na lata 2020-2032. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Nie wyświetla mi się. Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt B. Zmian w budżecie gminy Daleszyce na 2020 rok. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt C. Zaciągnięcia pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt D. Nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Marzysz. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt E. Ustalenie przebiegu i zaliczania dróg do kategorii dróg gminnych. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt F. Określenia wykazu kąpielisk i sezonu kąpielowego na terenie gminy Daleszyce na rok 2020. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt G. Przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Daleszyce w 2020 roku. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt H. Przekształcenia Szkoły Podstawowej imienia pułkownika Mariana Sołtysiaka Barabasza w Daleszycach poprzez zmianę jej siedziby. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt I. Zmiany nazwy przedszkola samorządowego w Daleszycach. Czy są pytania do uchwały?
Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt J. Zmiana adresu zespołu szkolno-przedszkolnego w Daleszycach. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Podpunkt K. Utworzenia punktu przedszkolnego przy Szkole Podstawowej imienia Kornela Makuszyńskiego w Niestachowie. Czy są pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta 8 głosami za. Zamykam punkt 5. Otwieram punkt 6. Zamknięcie obrad sesji. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za dzisiejsze przybycie. Zamykam punkt 6.